Witam was serdecznie w takim pierwszym odcinku informacyjnym, a ten odcinek dotyczy po prostu nowej serii. I myślę, że to będzie, znaczy nowych serii. Myślę, że to będą serie po Diablo 3. I tak, teraz pytanie do was. Ale nie, najpierw jedna sprawa, bo ja bym chciał po prostu zrobić całą serię Koda, praktycznie całą. Oprócz Black Opsa, bo Black Opsa nie mam, ale... No to tak, po prostu. Pewnego pięknego dnia ktoś włamał mi się na konto Steama. I po prostu miałem Modern Warfare 2, miałem Modern Warfare 3, miałem Metro, a teraz nie mam nic. No i tu pytanie do was, czy chcielibyście, żebym po prostu ściągnął MW2 i MW3 i zrobił... Znaczy MW1 mam oryginalne, to po prostu żebym zrobił po kolei MW1, MW2, MW3, czy może zacząć od koda jedynki przez United Offensive dwójkę, Wawa, potem te trzy. Bo Black Opsa nie zrobię. No to po prostu piszcie w komentarzach, jak się wam podoba i tak dalej, i tak dalej. No i po prostu do zobaczenia.